Już w przyszłą niedzielę, 14 kwietnia, ulicami Warszawy przejdzie Narodowy Marsz Życia. W tym pięknym marszu w obronie życia i rodziny przejdzie mnóstwo polskich rodzin, a w tym my, kobiety. My, kobiety, upomnimy się między innymi na marszu właśnie o prawa kobiet, a szczególnie tych masowo zabijanych jeszcze pod sercami własnych matek. Z jakimi jeszcze postulatami przyjdziemy na Narodowy Marsz Życia? O to zapytam dziś wyjątkowego gościa, wszechstronną psycholog, prawnik, prezes Fundacji Proelio, a przede wszystkim wspaniałą żonę i matkę Magdalenę Korzekwę-Kaliszuk. Witaj, Magdo.
Witaj, Lidko, dziękuję za takie <laughs> miłe powitanie i dziękuję za zaproszenie do rozmowy, bo to jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy poszli na marsz, żebyśmy uczestniczyli w takiej manifestacji, która jest manifestacją i wartości życia, wartości rodziny, ale też manifestacją sprzeciwu wobec tych propozycji, które są w parlamencie.
No właśnie, dokładnie tak jest. Jest to marsz będzie z jednej strony afirmacją, z drugiej strony taką naszą reakcją na tę toczącą się rewolucję przeciw życiu i przeciw rodzinie. A powiedz mi właśnie ty jako kobieta, jako żona, jako mama dorastających też córeczek, z czym jeszcze w sercu pójdziesz na marsz? Z jaką myślą, z jakimi postulatami?
No ja pójdę przede wszystkim, będę uczestniczyć tak w tej manifestacji przede wszystkim z nadzieją. Z nadzieją, że jesteśmy w stanie zwyciężyć te bardzo złe, szkodliwe, destrukcyjne trendy, które mówią, że można zabijać. Nie, zabijać nie można. Chcemy, aby to wybrzmiało bardzo mocno. Nie zgadzamy się na zabijanie kogokolwiek i chcemy budować taką kulturę społeczną, taką Polskę, w której szanuje się życie, rodzinę i w której nie ma dzieci zabijanych, zagrożonych aborcją.
No właśnie, całe twoje, chciałam powiedzieć dorosłe, ale jeszcze chyba nie tylko dorosłe życie, to jest w dużej mierze działalność właśnie w celu poszanowania życia ludzkiego, tak jak i dzisiaj również działasz w Fundacji Proelio. Ja sobie też tak myślę jako kobieta, że pójdę na marsz też mówiąc stop piekłu kobiet. Jest to hasło dzisiaj paskudnie wykorzystywane, natomiast ja rzeczywiście chcę powiedzieć stop piekłu kobiet, które po pierwsze, tak jak wspomniałam, są zabijane w okrutnym akcie aborcji, kobiet, którym dzisiaj się proponuje, bardzo młodym kobietom, nastolatkom, pigułkę dzień po, bez wiedzy rodziców, bez konsultacji z lekarzem, pigułkę, która nie dość, że może doprowadzić do zabicia poczętego dziecka, to jeszcze może zrujnować życie prokreacyjne, zdrowie prokreacyjne, ale nie tylko prokreacyjne tej młodej, dorastającej dziewczyny. Też stop temu piekłu toczącemu się w permisywnej edukacji seksualnej, która i do nas, już do naszych polskich szkół chce zawitać, aby demoralizować te nasze dzieci, aby zrezygnować z takiej edukacji opartej o trwały związek kobiety i mężczyzny, o piękną, prawdziwą miłość, ale właśnie o chwilową przyjemność seksualną bez żadnych zobowiązań, bez żadnej odpowiedzialności, właśnie piekłu kobiet, które tak naprawdę wynika ze skrajnego szowinizmu, bo czym innym jest aborcja, jak nie aktem szowinizmu, czyli zdjęciem odpowiedzialności z mężczyzny, który de facto doprowadził do poczęcia się tego młodego człowieka. Także myślę, że to są nasze wspólne postulaty i nie chcę, żeby te prawa kobiet, które dzisiaj są tak często powtarzane zupełnie w bezsensownych kontekstach, były tylko prawami feministek. Prawa kobiet, kobietami jesteśmy my wszyscy. Jestem przekonana, że ogromna większość Polek nie popiera aborcji. Zresztą pokazały to też ostatnie badania CBOS-u, że Polki nie chcą aborcji na życzenie, nie chcą zabijać swoich własnych dzieci. Natomiast zapytam Ciebie jeszcze, bo oprócz tego, że marsz będzie w obronie życia i rodziny, będzie to marsz również w obronie wolności i niepodległości. Bo aborcja jest prawem podstawowym człowieka i niestety widzimy jasno, że Unia Europejska coraz bardziej ingeruje w prawa podstawowe wbrew traktatom założycielskim i coraz bardziej się wtrąca w to, czy my, Polacy, mamy zabijać własne dzieci, czy nie. No i właśnie, powiedz mi, bo też wiele lat działasz tutaj społecznie w temacie obrony życia i rodziny. Czego dzisiaj tak naprawdę najbardziej możemy się w tej przestrzeni obawiać?
Możemy się obawiać masowego zabijania dzieci i to trzeba mówić wprost. Już dzisiaj mamy do czynienia z tym, że właściwie bez kontroli są sprzedawane pigułki poronne, ale też aborcje w różnych szpitalach czy gabinetach także są dokonywane z moim zdaniem zbyt małym zainteresowaniem tym procederem, tymi przestępstwami policji, prokuratury. A jeśli policja, zdarza się, że ma odwagę, czy prokuratura zadziałać w tym temacie, no to wtedy spotyka się z wielkimi szykanami, z wielkim atakiem, bo aborterzy do tego chcą doprowadzić, aby ściganie aborcji było czymś, czego nie wolno robić. Także mamy tutaj, żyjemy w świecie wielkich zagrożeń. Prawo do życia jest prawem uznanym międzynarodowo w najważniejszych konwencjach. Unia Europejska nie ma kompetencji do tego, żeby wprowadzić aborcję na życzenie w Polsce czy jakimkolwiek innym kraju, na przykład na Węgrzech. Bo zwyczajnie państwa członkowskie nie przyznały Unii kompetencji, żeby decydować w takich sprawach. Ale to oczywiście nie przeszkadza temu, aby kolejni politycy działający na poziomie Unii Europejskiej próbowali innymi środkami wymuszać na Polsce czy na innych krajach, aby wprowadziły aborcję na życzenie, aby rozszerzyły jeszcze możliwość zabijania. Dowodem tego są kolejne rezolucje Parlamentu Europejskiego, czyli akty miękkiego prawa. One nie mają charakteru wiążącego, ale już w ostatnich latach wielokrotnie mieliśmy dowód na to, że w tych rezolucjach zawiera się właśnie takie żądania, które nie mogą być zrealizowane na poziomie Unii Europejskiej, bo podkreślam jeszcze raz, Unia nie ma do tego żadnych kompetencji. Karta Praw Podstawowych także nie zawiera jakiegokolwiek sformułowania, które sugerowałoby, jakoby aborcja była prawem podstawowym czy prawem człowieka, prawem kobiety. Czegoś takiego nie ma, nie ma powszechnej zgody na zabijanie, natomiast jest powszechna zgoda co do tego, że człowiek ma prawo do życia. Myślę, że jesteśmy w ważnym momencie cywilizacyjnym, w ważnym momencie, gdy chodzi o wolność, niepodległość Polski. Aborcja zniewala, w ogóle zło zniewala. I człowiek, który jest zniewolony, łatwiej poddaje się totalitaryzmom i innym ideologiom. Aborcja, która dotyczy często także młodych kobiet, może spowodować trwałe ślady na psychice tych kobiet, na całym życiu tych kobiet, ale też ojców tych dzieci, partnerów tych kobiet. I to może być problem bardzo trudny do przezwyciężenia przez lata. Musimy z tym walczyć. Marsz jest takim świetnym sposobem na to, żeby zamanifestować naszą niezgodę na to, żeby niszczyć Polskę i żeby zabijać dzieci.
Dokładnie tak jest. Wspomniałaś właśnie o syndromie postaborcyjnym. Tutaj w tym miejscu zachęcam wszystkich naszych widzów do obejrzenia naszego odcinka, który nagrywałam z profesor Ryś pod tytułem właśnie Piekło kobiet. Bo myślę sobie, że chyba największym piekłem kobiety, jakie dzisiaj możemy sobie wyobrazić, jest świadomość zabicia własnego dziecka, czyli właśnie syndrom postaborcyjny. Natomiast wracając jeszcze do tej Unii Europejskiej, która bezprawnie odbiera nam możliwość decydowania o naszym całym prawodawstwie, chciałoby się aż tutaj krzyczeć konstytucja, wyjść z tą koszulką słynną z napisem Konstytucja, krzyczeć praworządność pod budynkiem Parlamentu Europejskiego. No ale jesteśmy też w Polsce i martwimy się co Unia, natomiast no już u nas tutaj w przyszłym tygodniu mamy procedowane projekty dotyczące zwiększenia możliwości wykonywania aborcji, a są jeszcze pomysły nawet na referendum w sprawie prawa do życia. Brzmi to tak absurdalnie, że aż ciężko mi to przechodzi przez gardło, że w XXI wieku ktokolwiek może wymyślać referendum w sprawie do tego, czy wolno żyć, czy żyć nie wolno. No i teraz tak, Magdo, jesteś matką dwóch córek. To, co wspomniałam na początku, dzisiaj naszym córkom daje się możliwość tabletki dzień po, wprowadza się permisywną edukację seksualną, edukuje się o aborcji jako o rzekomym prawie kobiety. Co my, rodzice, możemy jeszcze zrobić, aby przywrócić nam konstytucyjne prawo do wychowywania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami?
Oj, to bardzo ważna sprawa. No, nie możemy godzić się na to, żeby odbierano nam prawa, które są naszymi prawami wobec naszych dzieci. Ale jeszcze wracając do referendum konstytucyjnego. Referendum, które miałoby określić, kto ma żyć, a kogo można zabić, ono służyłoby w obecnym stanie prawnym w Polsce, ono służyłoby pogorszeniu prawa. Bo nasze prawo nie jest prawem najgorszym w Europie, powiedziałabym, że jest jednym z lepszych praw gdy chodzi o ochronę życia, natomiast no, jest dziurawe i nieprzestrzegane. Natomiast referendum miałoby na celu wprowadzenie albo możliwości zabijania dzieci chorych, albo aborcję na życzenie, więc w oczywisty sposób no, dążyłoby do pogorszenia prawa i to jest wystarczający powód, aby to referendum się nie odbyło, aby nie dyskutować nad tym, czy Polska może zabijać więcej dzieci, czy nie może. Gdy chodzi o nasze dzieci, to powiem tak, no ja mam jeszcze malutkie córeczki, ale już teraz zagrożone, już teraz potrzebuję dbać o to, żeby docierały do nich dobre treści, żeby rozumiały, dlaczego jest i dobro, i zło. Natomiast to jest jeszcze taki wiek, w którym ja mam bardzo duży wpływ na to, jakie treści i jak prezentowane docierają do moich dzieci. Natomiast każdej nastolatce, czy każdej kobiecie, która wkracza już w dojrzałość, w pełnoletność, ja bym powiedziała jedno, jeśli decydujesz się na małżeństwo i rodzinę, to wybierz mądrze, gdy chodzi o męża i zbuduj rodzinę z takim człowiekiem, który będzie szanował ciebie i twoje dzieci, który nigdy nie będzie dążył do tego, żeby zabić twoje dziecko, wasze dziecko. I to jest chyba klucz, żeby zbudować szczęśliwe małżeństwo z człowiekiem, któremu można zaufać i na którym dosłownie można polegać. A to chyba jest bardzo duży problem dzisiejszych czasów, czyli przelotne związki, szybki seks traktowany jak jakaś rozrywka, jak pójście do kina bez poczucia odpowiedzialności. No i stąd później, w cudzysłowie, potrzeba pigułek dzień po, potrzeba aborcji, no bo jak pigułka dzień po nie zadziała, no to jest aborcja, albo jak antykoncepcja nie zadziała, no to jest aborcja. A <laughs> dobre decyzje dotyczące tego, z kim buduje się małżeństwo, to jest chyba podstawa tego, żeby później uniknąć innych problemów. I to bym powiedziała każdej młodej dziewczynie, żeby się po prostu kilka razy zastanowiła nad tym, z kim dokładnie, z jakim człowiekiem, o jakich cechach chce stworzyć rodzinę.
Czyli kryzys rodziny, kryzys męskości, kobiecości, a w konsekwencji kryzys demograficzny, bo to też jest porażające, że w dobie tak gigantycznego kryzysu, który przeżywa Europa, ale Polska niestety już zaczyna przodować, jeszcze chcemy zabijać własne dzieci. Magdo, widzimy się 14 kwietnia, godzina 12:30 na Placu Zamkowym. Szanowni Państwo, albo będziemy reagować, albo pozostaną nam wyrzuty sumienia. Najlepiej myślę, żebyśmy to my byli tym wyrzutem sumienia dla wszystkich, którzy jeszcze się wahają. Te tysiące dzieci, które są zagrożone śmiercią tak naprawdę w akcie aborcji. Nasza polska młodzież, która jest zagrożona demoralizacją, niech to będzie nasz wyrzut sumienia. Reagujmy, przyjdźmy. 14 kwietnia, przyszła niedziela, Plac Zamkowy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Tobie Magdo, bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Niech nie zabraknie żadnej polskiej kobiety, mężczyzny, polskich rodzin, którym po prostu prawa podstawowe są bliskie i ważne dla każdego człowieka, niezależnie od pochodzenia i etapu życia, w którym obecnie się znajduje.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Magdalena Korzekwa-Kaliszuk.